Nowhere to be found, but I keep looking for it. On my side, I keep looking for it.
Dzień dobry, dzień dobry. Mnie wzywa pralka, która skończyła prać. Zaraz sobie przerzucę do suszarki. Ale zostało jeszcze siedem minut, więc na razie niech zostanie to w pralce. Jedynie tylko swoje dresy z cztery F wyjmę, nie będę ich suszyła, bo nie wiem, jak ten materiał zareaguje na suszenie w suszarce. A jak jesteśmy przy temacie prania, to chcę Wam coś polecić. Kupiłam ostatnio e, płyn do płukania Lenor Happy. Słuchajcie, to są wakacje zamknięte w butelce. Jak chcecie sobie przedłużyć czas wakacyjny, to Wam ten płyn polecam. On jest dostępny w Rossmannie. Kupowałam też płyny Lenor w Biedronce, ale powiem Wam, że one są chrzczone, one tak nie pachną intensywnie w momencie otwarcia i powąchania. Nawet jak wypierzemy pranie, to po tych właśnie płynach, które kupowałam w Rossmannie, to pranie przepięknie pachnie. Także ten płyn Wam polecam. Ja się tak w nim zakochałam dosłownie, że kupiłam ostatnio kolejną butelkę. E, więc mam tutaj zapas płynów. Kapsułki też ostatnio mi się skończyły, a tutaj moja kocia łajza, która tak mi dzisiaj dokucza, słuchajcie, cały czas wskakuje mi do zlewu, bez względu czy jest pełny, czy jest już, yy, czy już jest pusty, bo naczynia lądują do zmywarki, że tutaj ubrudziła się białym serkiem. I co ja próbuję wyczyścić, to ona ucieka. Tak jestem? Taka jestem łobuziara? Niegrzeczna? Taka jestem, tak. A ja szybko jeszcze zabrałam Was do pokoju do Weroniki, bo tutaj miałam przygotowane rzeczy do pokazania. Jakiś czas temu, tylko nie wiem, czy to Weronika, czy to ja, idź stąd, bo jestem na ciebie zła. Jestem na ciebie bardzo zła. Słuchajcie, skakuję do zlewu, jest cała mokra, brudna, nie mogę jej wytrzeć, bo co ją próbuję przetrzeć, to mi ucieka. Dodatkowo ma zapalenie nadgarstka i dostaje zaszczyki i ma tak ostre pazury, a nie jesteśmy w stanie jej skrócić, bo ona się tak wyrywa, więc odpuszczamy jej na razie, ale zobaczcie. Zobaczcie, brałam ją ze zlewu i tak mi dziabnęła pazurem tutaj, krew aż się leje. Idź, wiesz co, jesteś bardzo niegrzeczna. Jesteś bardzo, bardzo niegrzeczna dzisiaj. W każdym razie tak, yy, już od jakiegoś czasu z Weroniką szukałam tych odżywek. Interesowała mnie właśnie ta wersja pomarańczowa, yy, makadamia i pomarańcza. Nigdzie nie było, ale w końcu były dwie ostatnie, czekały, dosłownie czekały na nas. Ja wybrałam sobie właśnie tą, a Weronika jeszcze wzięła do testów tą różową. Weronika testowała zieloną papaja. Papaja z jakimś dodatkiem, nie pamiętam, i jest naprawdę rewelacyjna. Weronika jest zachwycona, a teraz na promce te odżywki kupicie za siedem osiem złotych jakoś tak. Ja sobie kupiłam kolejne opakowanie krem do rąk. Bardzo mi podpasował, więc będę miała na zapas. I Dominik mi zameldował, że kończą się filtry do Brity. Jak gdzieś spotkam na promce, to żebym kupiła, jak nie, to on podjedzie i u nas kupi. Ale udało mi się właśnie tego samego dnia kupić dwa, jeden za szesnaście złotych w Rossmannie. O, teraz proszę bardzo, kot mokry.
Kot mokry i się myje. Patrz, jaka jesteś brudna. Wrzuciłam nóż stołowy do zlewu i ona się ubrudziła serkiem. Jakbym teraz wzięła water wipesa i chciała ją wytrzeć, słuchajcie, to to był dziki szał. Tak by yy, wyrywała się i wbijała pazury. Wolisz taka brudna chodzić, co? A sama się zresztą wymyj. Sama się wymyj. Muszę uważać, bo pazury ma naprawdę. Zresztą może mi się uda pokazać. Zobaczcie. Patrzcie. Patrzcie, jaki szpon. No ale niestety. Na razie musimy odpuścić kotu. Tak? Albo może ty udajesz, ty wcale nie kulejesz. Hej, przyznaj się, jak to jest z tobą? Jezu, to jest diabeł wcielony, naprawdę. Słuchajcie, to co ona wyprawia. To co ona wyprawia. Dobra, idziemy nastawić pranie, tak? Teraz wersja wyjściowa. Jedziemy do Czarnego Sezamu. Czekamy jeszcze tylko na Oliwię. Ja na sobie mam spodnie z Zary, skóropodobne. Do tego sneakersy, ponieważ jest chłodno. Fajnie wygląda one, nie? Patrzcie. Skarpetki, i, znaczy stopki i hawajanasy, bokserka z Mohito i różowy sweter, który kupiłam nad morzem, zegarek, biżuteria, no to moje pierścionki ceramiczne, obrączka, okulary, no i naszyjnik z Wezi. Yy, onyks, czarny onyks. Także zaraz się zbieramy. Jeszcze tylko muszę spakować torebkę. O, i perfumy właśnie i wymienić baterię w aparacie, bo mi już mi miga, a zabieram was ze sobą. No, co tak światło szaleje? Ej, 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 ej.
Ostatnio okazało się, że wyparowała, coś się stało, nie ma winnej. Ja tego na pewno nie zrobiłam, a osobą, która często pożyczała ode mnie kredkę moją do brwi, była właśnie Weronika. I sobota, wy już wiecie, ja już prawie gotowa, zostało mi tylko podkreślić brwi, wysuwam kredkę, kredki nie ma, nie ma, po prostu nie ma. Nie wyobrażacie sobie tych moich dużych oczu na widok brakującej kredki do brwi, gdzie ja nienawidzę nie mieć podkreślonych brwi. Musiałam kombinować cieniami, bez pędzelka, słuchajcie, to był koszmar. Zła byłam, już powiem wam, że nasze spotkanie w Czarnym Sezamie wisiało na nitce. Już myślałam, że nie pójdziemy, ale stwierdziłam, dobra, ubieram okulary, okulary trochę te brwi zamaskują, dam radę, dam radę, trudno, nie będzie mi brak kredki psuł soboty. W każdym razie, jak się okazało, że kredka wyparowała, nie wiem jakim cudem, bo tydzień wcześniej ją wykręcałam i jeszcze było jej trochę, przypuszczam, że młoda ją po prostu złamała, a teraz nie ma winnego. No to w niedzielę e, rano na stronę Douglasa patrzę, mają Anastazję, więc zamówiłam sobie kredkę, moją kredkę ulubioną, którą, oho, ho, ile ja już zużyłam opakowań, i zamówiłam sobie też emulsję, bo emulsja mi się do oczyszczania z Florence, którą miałam, bardzo fajna, bardzo ją lubiłam, skończyła. I stwierdziłam, że wrócę ponownie do The Ordinary, to znaczy mam tą emulsję w Irlandii, końcówkę. Nie było tej większej, była tylko ta mniejsza, pięćdziesiąt mililitrów, to zamówiłam tą, ale muszę Wam powiedzieć, że Douglas się spisał, bo przesyłka przyszła bardzo szybko. Nadana została w poniedziałek, a we wtorek już była w paczkomacie, także super, bardzo się cieszę w końcu, w końcu, bo od dwóch dni chodzę, jak wychodzę i nakładam make-up, to chodzę bez podkreślonych brwi. Maskuję okularami przeciwsłonecznymi i tylko się modlę, żeby nikt nie podszedł, kto mnie zna i kojarzy. A taką sytuację miałam. Podeszła do mnie Wicka i jeszcze zrobiła sobie ze mną zdjęcie, ale miałam okulary duże przeciwsłoneczne i nie było widać moich brwi. Także okulary uratowały sytuację.